Też na to lotnisko długo czekano. Tylko kwestia i pytanie właściwie o racjonalność tej inwestycji. Bo z tego, co wiemy, ona była zaplanowana na 400 milionów. Ostatecznie koszt tej inwestycji zamknął się w 800 milionach złotych. To po pierwsze. Po drugie, cała infrastruktura kolejowa, która powinna być również w ramach tej inwestycji zrealizowana, póki co jest w powijakach, a ma to być częścią, cała inwestycja związana również z tym lotniskiem, częścią Centralnego Portu Komunikacyjnego. Jak wiemy, jest wiele protestów społecznych. Ja też w tych protestach uczestniczę, bo uważam, że ta inwestycja jest absolutnie przeskalowana, jest nieskonsultowana ze społeczeństwem.
Że megalomania, pani poseł uważa, czy nie?
Oczywiście społeczność lokalna protestuje, dlatego że przede wszystkim każda taka strategiczna inwestycja powinna być skonsultowana właśnie z lokalną społecznością, z ludźmi.
Dlaczego? Ale słyszymy, minister Marcin Horała zapewniał, że te rozmowy są toczone i były toczone.
Ja byłam na kilku spotkaniach, w których uczestniczył pan minister Horała. Te parakonsultacje, które się odbyły w niektórych miejscowościach, kończyły się najczęściej wielką awanturą. Społeczność jest niezadowolona z tego, co jest realizowane, dlatego że tysiące ludzi po prostu zostanie wysiedlonych niestety w imię wielkiej megalomańskiej inwestycji CPK.
No ale wysiedlonych, ale otrzymają za to pieniądze, tak? Oczywiście.
Rekompensata, która dzisiaj jest gwarantowana przez ministerstwo, absolutnie nie zabezpieczy dzisiaj wartości tych nieruchomości, których będą się niestety musieli pozbyć.
I pani poseł to wie, że nie zabezpieczy? Bo zapewnienia Marcina Horały są zupełnie inne.
Tak, oczywiście, to już się, ale pani redaktor, to już się dzieje. Pan minister jest oderwany od rzeczywistości, zresztą już nie uczestniczy w tych spotkaniach. Myśmy mieli kilka zespołów w tej sprawie.
Ale pani poseł, skąd pani ma takie informacje, że to, co Marcin Horała mówi, to jest nieprawda i że ta kwota nie pokryje?
Właśnie te informacje są przede wszystkim od ludzi właśnie, którym te propozycje przedstawiono. Szkoda, że pan minister nie uczestniczył na zespołach, które się odbywały w Sejmie, zespołach konkretnych właśnie poświęconych CPK, Centralnemu Portowi Komunikacyjnemu.
To pan poseł się musi odnieść do tych informacji, pani poseł.
Ja uważam, że to jest inwestycja dzisiaj w takim wymiarze absolutnie niepotrzebna. Zresztą, żeby była jasność,
Ale to w podobnym tonie wypowiada się Rafał Trzaskowski, także megalomania, że mamy lotnisko w Berlinie, to po co nam tutaj?
to jest, pani redaktor, niepoliczone przede wszystkim. My się nie możemy od początku dowiedzieć, od początku tej kadencji nie możemy się dowiedzieć, ile ta inwestycja będzie kosztować, jakie są koszty promocji.
Ale co jest niepoliczone? Pani poseł, ja widziałam na stronie informującej o tej inwestycji były i tak przewidziane terminy, przewidziane kwoty. Panie pośle, bardzo proszę. Marcin Porzucek.
Polecam wysłuchanie jeszcze jedno zdanie ostatniej Komisji Infrastruktury, na której to pan minister nie potrafił odpowiedzieć na żadne z zasadniczych pytań.
Marcin.